Siemano Gamonie, witam w kolejnym odcinku Highway Blossoms. E, jak widzicie, jesteśmy na ekranie Next Exit, czyli zaczynamy sobie D L C. Tak sobie myślę, że o ile numeracja odcinków, e, nadal będzie taka sama, to dopiszę sobie D L C, jakby ktoś chciał wiedzieć. Jak widzicie, e, historia dzieje się mniej więcej miesiąc po evencie głównej gry i jest rekomendowane, wysoce rekomendowane, żeby przejść podstawkę, zanim zabierzemy się za D L C. No to co? No to przeszliśmy podstawkę razem tutaj, więc, e, zabieramy się za D L C. I zastanawiam się, czy nie pruję gęby do mikrofonu, ale no co ja mogę powiedzieć. Zobaczę potem na nagraniach. Nie sprawdzałem tego. W każdym razie mam mikrofon daleko od ryja, mam wrażenie, mam nadzieję, wrażenie, nie mam wrażenia, mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Więc, y, co? Klikamy sobie. Nie. I poczekajcie, jeszcze sobie coś sprawdzę w ustawieniach. Mhm. Nie widzicie tego, bo sprawdzam ustawienia czegoś innego. Dobra, kochani, jedziemy. Będziemy mieli kolejne intro? Czy będzie kolejne intro?
Hang in there, babe. We're almost inside.
Nieźle się zaczyna.
Will you just relax? I'm not dying. Ow! Ow! Why would you touch me there?
Uh, I'm so sorry. I, I think I drove some of the needles deeper. Maybe if I just use my fingernails.
Hmm, czyli co? Dupskiem na kaktus upadła.
Just unlock the door, Marina!
Right, right. Just stay right there. Don't move a muscle.
Co się stało?
Consider me glue.
Jezu, Marina biega w tej z powrotem. Co się dzieje?
A first aid kit, first aid kit, first aid kit.
Forget it, just grab the duct tape.
Huh? But why? We need the tweezers.
Just get the stupid tape!
Sorry, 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 sorry!
Dobra mina była. No, mam dla was zagadkę. E, gdzie jeszcze jest bardzo, teraz już słynna linia dialogowa właśnie sorry, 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 która, podpowiem wam, powstała przypadkiem. W jakiej grze? I jaka postać ją wypowiada? Też powiedzieć całą historię tego. Jeżeli ktoś zgadnie, to zobaczymy. W każdym razie, no macie tutaj zagadkę. Jak zwykle, jest, jeżeli ktoś jest uważny, jeżeli ktoś zna historię gier, to jest gra raczej nowa. I jeszcze taka jedna podpowiedź. Postać ma dużo wspólnego z lodem. Dobra, jedziemy. trzy, dwa, jeden. Już odpowiedzieliście? No to się zastanówcie i oglądajcie dalej. Hmm, jaki ładny kadr.
I'm gonna guide you through this, okay? Okay?
Okay.
Tear off a strip of tape. Slap it on, rip it off at the count of three.
Co się dzieje?
Are you sure this is a good idea?
Do you want me to do it myself?
Fine. Just don't yell at me if it hurts.
Ah! What happened to three?
I counted in my head!
<laughs> Dobra.
This is all my fault.
Don't beat yourself up too much. Not like you did it on purpose, right?
Co ona odwaliła?
But aren't you mad I pushed you into a cactus?
Okej, dobra, czyli był to kaktus.
What kind of freak gets pissed at their girlfriend for trying to give them a hug? You just overshot your goal is all. Besides, I'm a dumbass for wearing short sleeves to Saguaro National Park of all places.
Maybe next time you won't roll your eyes when I tell you to wear that cute teddy bear sweatshirt I got for you.
That mistake is made of wool. We're in the desert.
It's made of cotton and is extremely breathable, smarty pants.
You're not the one that has to wear it.
But I am the one who gets to see you in it, and I think that counts for everything.
It counts for my suffering, at least.
Podoba mi się tutaj trochę zmiana tonacji. To już tak na wstępie od razu to widać.
If it means getting more of your hugs, you can push me into a thousand cactus.
No dokładnie.
Ugh, we really need to work on your flirting.
Hey, what did I say? <laughs> It's fine. Just be more careful next time, kiddo.
If you say so.
No trochę, trochę ją jak dziecko traktuje, zresztą tak ją nazywa, no ale... Ona chyba jest starsza. Przypomnijcie mi, czy Amber jest starsza od Mariny.
One, two, three.
We might be rich now, but I'll take old-fashioned spit and dirt over a surprise E R bill any day. Even if this does really suck. Oh, Christ, this hurts.
Poczekajcie chwilę. Mam... Dobra. Musiałem się napić. I jeszcze jeden łyk. Jezu, chce mi się beknąć, czy mi się nie chce beknąć? Brzmi jak wieśniak. Dobra, nie chce mi się. Wracamy do historii, bo tutaj kurde rozpieprzam klimat.
Ah, sorry, Space Cadet. You should take some pain helpers. It's in the medicine cabinet, I think.
Not a bad idea. I gotta do some washing up anyway. Everything good?
Super!
Good to hear. I love you.
Love you more.
No, jak miło. Hmm. No i co? I kurde, mam tutaj dylemat. Jeżeli... Yy... Dobra, moja logika jest taka. Pewnie przejdziemy sobie obie ścieżki. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale teraz, skoro cała główna linia była z punktu widzenia Amber, bo tak było, Amber była narratorem opowieści, to tutaj klikniemy sobie Marinę. Mhm. Czyli, no kurde, Marina nie jest taka głupia, jakby się wydawało, nie? Czyli Marina boi się, że Amber odpieprzy, tak jak zrobiła to wcześniej. Bo to było odpieprzenie, nie oszukujmy się.
Okej.
I'm supportive.
<laughs>
And also cute.
No to, to prawda. Chociaż mogłaby, mogłabyś czasami zmieniać ubrania. To by było mega fajne, jakby, jakby się te postacie przebierały. Jezu. Nie wiem, czy słyszycie samolot. Kurde, niedaleko lotnisko mamy. Jezusie na motorze, po prostu, o bogowie, już leć sobie. Dobra. Marina Hale. No, czyli już mamy odpowiedź. Amber jest o rok starsza. O, Amber jest... Nie Amber. Marina jest wnerwiona.
Treasure hunting partner. <laughs> Try life partner, bucko.
Hmm. <laughs> Maraja prawie została aresztowana. <laughs> Znowu! <laughs> Świetnie. Okej.
<laughs> No to tak, to jest logika Vegas. O! <laughs> Tak, będzie to. Czyli co? Vegas. Stratosphere? O!
Feeling any better, Gorge?
O Jezu. Czyli będziemy widzieć Inner Marinę.
Little worse for wear, but I think I'll live. And I thought I was having a rough go of it.
It's nothing like that. I just wanted to treat myself.
Better be careful with those Cheetos, though. Eat too many, and cheese will start coming out of your ears.
Right on schedule.
Even if that happens, they still won't be as cheesy as your jokes.
But you love it.
<laughs>
Talking to Tess again?
Yep, I was a teeny bit worried since it had been a few days, but it looks like everything is A-okay.
Dobra, sorry, musiałem na chwilę zapauzować nagrywanie. Jeżeli to widzieliście, to tylko dlatego, że pewnie przeskoczyła muzyka. A może nawet nie przeskoczyła. Zobaczymy. Dobra.
How okay can things be when she has Mariah as a sister?
Come on, don't be so harsh. She can't control who her family is.
But her crappy family can control her phone usage. Why the heck does she need one anyway? She's like eight!
No.
It's Mariah's phone, and actually she's turning twelve, in the next few days even.
Oh, even worse if it's Mariah's phone. What kind of sites do you think that crusty sleaze goes to anyway?
Amber! Didn't you hear me? Tess is turning twelve.
Mm.
Oh, shoot. Tess, uh, that's... Happy birthday, Tess!
<laughs> Jezu.
Should we get her some presents?
That would be a start. They're going to a convention to celebrate, and I was one.
Sure, sounds like fun.
Wait, really?
Yep, just keep me away from Mariah.
Sure, you sure? Uh, For sure, for sure. It's pretty spur of the moment.
So was you asking for my help to look for buried treasure, you hitchhiking nerd.
Mm. Design tej postaci jest zdecydowanie fajniejszy, kiedy się uśmiecha. I, i tam wcześniej było tak, że ona miała trochę chłop, chłopięce. No nie, no miała krótsze włosy po prostu. I lepiej wygląda, jak one są, jak one są trochę dłuższe. Znaczy ja wiem, że to jest ta sama fryzura, tylko różne interpretacje, ale ta wersja tutaj z gry jest fajniejsza moim zdaniem.
Thank you, thank you, thank you! Oh my god, babe. We're gonna have such a great time looking for things for Tess. The convention is a couple days long and for, like, aliens. Spacey kind of stuff.
Oh, that's perfect. You'll finally be able to phone home.
No.
Ha ha, very funny. It's not like you've made the same alien joke thirteen times in the last thirty days, and I'm not keeping count, so don't ask. Look at the website.
We'll print out everything at a library later. Ugh, looking at that thing gives me a headache.
Dude.
What?
You have to get over this... this phone thing.
Not happening. I've gone my entire life with just landlines and payphones, and I think I'm doing just fine.
Explain to me how being stuck in the nineties is doing just fine. A phone would be really helpful for you. You'd be able to use a G P S instead of those bulky maps we lug around everywhere.
Maps won't stop working when the grid is attacked and there's no internet, Mare.
O Jezu. Nie, błagam. Mam nadzieję, że Amber nie jest szurem.
You are such a weirdo! Embracing the twenty-first century isn't gonna mess up your aesthetic. It's gonna make your life easier!
Mare.
<laughs>
How often is it that I actually tell you no?
Mhm. Okej. Smutna historia. Utraconych, utraconego złota w pokera. W pokerze właściwie. Grając... W... Nieważne.
You're right, I'll bring it up some other time.
It's fine. Maybe I'll come around. Stranger things have happened.
It's true. I'd know, 'cause I'm one of them.
The best one. Thinking we should probably camp here in the park tonight. We'll wake up earlier than the dawn of man and manage to get there in eight hours. That sound good?
In the hood.
<laughs> Under the hood. The R V needs a little bit of a tune-up, so I'm gonna drop her off at a shop for a few days. I'm sure we'll find at least one hotel that doesn't care if we're not twenty-one.
Mhm.
What the heck? That's so fancy!
Not like we aren't good for the cash.
I can't believe you're so loose about this. You're usually so high-strung.
Eh, I figure things are just going to keep happening. So resisting them is stupid. Getting bent out of shape about everything will just take years off my life.
No i dokładnie, czasami trzeba odpuścić.
I'd rather spend those with you. Besides,
No.
how often is it that I tell you no?
I tak sobie myślę, że na tym e, romantycznym pytaniu zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Pierwszy odcinek z D L C, które zapowiada się bardzo fajnie. Takie moje pierwsze odczucia są, że historia wydaje się być e, dużo bardziej dojrzała, jakby się twórcy nauczyli trochę, ale może, może to tylko moja imaginacja. W każdym razie jestem bardzo ciekaw, jak się potoczy, jak się to wszystko potoczy, jak ten związek ich się potoczy dalej. I fakt, że mogę to obserwować yy, z obu stron, jest też mega fajne. Zaczęliśmy od Mariny, tak jak już mówiłem dlaczego, bo wszystko było wcześniej ze strony Amber, ale zapewne stronę Amber też sobie ogarniemy. Zatem zajrzyjcie do opisu, tam macie wszystkie odcinki, przeszłe, przyszłe i tak dalej. Napiszcie komentarz, pogadajmy sobie, zawsze chętnie z wami gadam. Rzućcie komcia, eee, przed chwilą to powiedziałem, ale to już jest taki automat. Rzućcie lajka, rzućcie subskrypcję i w ogóle wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.